Taką retrospekcję zrobić, tak jakbyśmy troszkę stanęli z boku. Fajnie w takich sytuacjach właśnie być w jakiejś grupie, na przykład mastermindowej, która nam pomoże to wyciągnąć. Jeśli nie możemy tego złapać samodzielnie, a jeśli już możemy, no to patrzymy, że coś nam się właśnie powtarza, sprzedaż nie idzie, e, chcemy, nie wiem, osiągnąć jakiś przychód, to się nie wydarza, jakaś osoba z, kluczowa z zespołu odchodzi i to się pojawia po raz kolejny.
Mhm. Mhm.
I zanim my podejmiemy decyzję, to zobaczmy co, dlaczego, nie?
Mhm.
Dlaczego to się stało najpierw z pozycji ja, nie? Może ja się czegoś za bardzo bałam i moje działania wpłynęły na to, że ta osoba nie przestała pasować do zespołu.
Mhm.
Może to był jakiś wszedł na przykład mikromanagement, ale on wynika z jakiegoś wewnętrznego mojego może lęku.
Tak, napięcia. Mhm.
Przekonania, tak, że ja tu muszę cały czas być w gotowości, nie pozwalam na przykład działać innym i ci inni, którzy są kompetentni, wcale nie chcą z nami zostać, nie?
Tak. Mhm.
Więc zanim podejmiemy takie działania na zewnątrz, naprawcze, korygujące czy jakiekolwiek, wejdźmy w siebie i zobaczmy, dlaczego ja oczekuję, że to ktoś inny wprowadzi zmianę.